Siemano, siemano, z tej strony Humble i dzisiaj nagrywam. Sorry, musimy ściszyć sobie, widzowie. E, dobra, dzisiaj będziemy pokonywać e, mob. I to dokładnie jakichś nowych, ja wam już zaraz pokazuję. Zobaczcie, mam nawet barier bloka, który będzie nas ochraniał przed bazą. Dobra, na to nie musicie patrzeć nawet, bo to wiecie. To budowaliśmy w odcinkach, których... Znaczy to budowałem sam, ale dobra. Nawet broń mi się nie ładuje. O, zobaczcie. Będziemy strzelać do tych mobów. Przełączymy się później na kreatywa, na survivala. I, i zobaczcie, jakie będą moby. My je zrespimy, bo nie ma kto nam zrespić, więc wiecie. Ale my je zrespimy i je położymy. To będzie trudne dopiero. Więc dobra, mamy około kilka minut, żeby zrobić e, tą bazę. Dobra, musimy szybko budować. Czas start. Dobra, budujemy. Na pewno weźmy takie duże drzwi. E, dobra, weźcie, bo mam takie mody. Dobra, tutaj mamy. Dobra, weźmy takie drzwi. E, dobra, mm, musimy wziąć to na twarz, chyba oni mi tutaj nie weszli. Dobra, nie, noc. Akurat noc. Kurde, można pójść spać, ale czas leci, więc to i tak, tak jest źle. Dobra, my się będziemy tutaj śpieszyć, widzowie, bo to jak oni zaraz do nas przyjdą i to będzie ich dużo, będzie ich tysiąc, znaczy sto. No i to będzie tak dużo ich. Dobra, ale e, budujmy z bedrocka może, no, nie. Wybierzmy materiał może z betona, no beton weźmy, weźmy, nie musimy z nikim dyskutować, więc będzie łatwiej. Dobra. E, mm, dobra, tutaj mamy hop. Nie musi być jakaś ogromna, ale musi być wystarczająca na e, żeby, zobaczcie. No taka, taka chyba wystarczy. Taka wystarczy. No, taka wystarczy to zupełnie. Zobaczcie, taką wieżę robicie. Dobra, e, musimy tutaj zrobić, tutaj musi być wejście. Jak spadniemy najwyżej, to ten. Tutaj będzie hopa. Tutaj topa, topa. Widzieliście jakieś takie ogromne drzwi? Ja nie. Dobra, tutaj. Tutaj. Tak, tutaj. Nie. Dobra, czekaj. Okej. I tutaj musimy, musimy się zagapić. Dobra. I budujecie wtedy bazę. Dobra, budujemy bazę nadal. Zobaczcie. Zobaczcie, nawet teraz chyba to tak wysoko robić. Dobra. Tutaj budujemy.
Dobra. Dobra, nie przeszkadzajcie nam drzewa, bo my tutaj się naprawdę śpieszymy. Bo mamy kilka minut dopiero na to, a dopiero, zobaczcie, mamy komendy, więc na pewno nam się to uda. Sorry, dobra. Mamy komendy, więc będziemy, znaczy nie o to, że na pewno nam się uda, tylko żeby będziemy musieli się przyłączyć, bo wiecie, to będzie takie no, jak na, em, na krat, em, oczywiście to jest mój serwer, mm, e, e, nowy serwer, zaraz go nie, niedługo nazwijemy, e, to będzie naprawdę serwer z rozwijaniami rzeczami, więc my po prostu, o, chyba zabezpieczenia trzeba będzie zrobić, e, dobra, zabezpieczenia będzie trzeba na pewno zrobić. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj będziemy się musieli, dobra, tutaj bazy musimy zrobić, ty wieże, żebyśmy do nich strzelali. Zobaczcie, mam takie, mamy dobre snajperki, pokażę wam. Naprawdę mam dobre nowe snajperki. Zobaczcie, mamy takie snajperki. To jest lornetka. No i tutaj mi pokazuje ten, to, to będziemy sobie musieli wziąć. Dobra, ale musimy, dobra, teraz tutaj będzie tutaj takie ono, tu tutaj, to tutaj, to okej, to dobra. E, tutaj, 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 dobra. Jak powoli to idzie. E, nie wiemy, jakie to będą moby. To nie będą na pewno orki, bo mamy takie, wiecie, to będą takie trudne moby, które będą nas atakowały. A to jest moja ulubiona snajperka. Ona najmocniej bije. Nie. Ona jest Lego tutaj. No. Ale ostie. Naprawdę one są superanckie. I mamy granacika, którego będziemy mogli sobie rzucić. E, bazę mi psujesz. Bazę mi tylko popsułeś. Ty dymie. Musimy naprawdę od nowa, kurde. My coraz mniej tylko czasu mamy. Kurde. O nie, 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 dobra, nie. Na szczęście nie musimy. Ale też za to pada, więc to akurat słaby był granat. Nie rzucajmy tego lepiej. Bo to jest raz nam wpadnie na to. Dobra, drabina. Musimy tej e, drabina, nie pamiętam jak po angielsku. Musimy go jej szukać, szukać. Szukajmy jej. E, dobra, czekaj, a w tabliczkach może będzie? No, no. Mamy tutaj labor, dobra. E, musimy tutaj, musimy zejść. Hopa. Tutaj mamy hopa, hopa, hopa. Dobra.
Dobra, tutaj mamy. Tutaj musimy zrobić o, tak, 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 tak. Znaczy nie. Takie. No, no wolę o, o takie. No. Wolę o takie. Kto woli o takie łapka w górę, a kto woli G, o takie subskrypcja z dzwoneczkiem. Ona i zobaczcie, mamy takie coś. Baza gotowa tylko zabezpieczenia, bo zobaczcie. Tak, tu sobie przejdą. I nie, ale ja im nie pozwolę wejść. Dobra. E, zabezpieczenia to będą takie. I mamy e, takie, mamy tutaj rzecz z zabezpieczeniami. Lasery. E, co jeszcze? Lasery będzie. Fake woda. Fake lawa. Um, torebeczki to... O, to wiecie co to jest? Fajne. To też będzie takie skryte. Zobaczcie. Mówicie, co ty robisz? Stumble humble. Ale zobaczcie, to naprawdę jest dobre. Oby o tym nie mogą wiedzieć. Tylko wiecie, co jest problemem? Co jest w jedną stronę, że my musimy wyskakiwać. To zobaczcie, tutaj musimy hopa. Ja chcę mieć się znowu... Dobra, dobra. To, e, musimy lawę wziąć, na pewno. Fake lawę oczywiście. No i będzie tak trochę już bliżej lawy. To będzie taka fake lawa, taka jakby pułapka, żeby on się bał tej lawy. To będą naprawdę mocne moby. Moby, nie moby. Moby. Dobra. No wiem, to będzie głupie, że my sami go zrespimy. No ale dobra. Tutaj musimy położyć fake. Zobaczcie, tutaj mamy fake wodę. Hmm. To jeszcze mamy. Hmm, możemy zrobić sobie, wiecie w komentarzach, ale ja zrobię jeszcze, wiecie co, lasery. Lasery. Żeby on nie miał jak się prawie dostać. Mhm. No, a no my miałem już lasery, dobra. Tutaj zrobimy o. No. No. I tutaj. Kto wie, to mogą być ptaki. Kto wie, to mogą być ptaki, więc naprawdę będzie się działo. Kurde, te drzewa mnie wkurzają, wiecie? Dobra, e, mamy. E, to tutaj. Okej. I teraz, i teraz tutaj musimy stanąć sobie. Teraz. O nie, lagi! Już powoli oni będą przychodzić. O dobra. I jak wam się podoba mój zabezpieczony? No, no, no nawet, nawet.
Dobra. I mamy. Oto nasza baza! A oni już będą się zbliżali. Bo mieliśmy ile chcemy czasu, ale my bierzemy jaj. A jeszcze, poczekajcie, poczekajcie, musimy broń wziąć. Musimy dużo broni wziąć. Okej, jakaś taka, taka, jakieś snajperki. Zobaczcie, jaka ta. Więc na pewno będzie się działo. E, dobra, tutaj taką snajperkę weźmy sobie. Taką. Zobaczcie, to niezłe są bronie. Tak, dobra, musimy to wywinąć. I taką, taką, jakąś moją ulubioną. O tą. A, jeszcze musimy hełm założyć. Co to? A, nie, to nie żołnierz. Raczej. Co to za żołnierz bez stroju? A nie, nie ma tutaj. E. O nie, to nie. Musimy to wziąć. Sorry, widzowie. Ale musimy zastąpić. Zgadnijcie, dlaczego tutaj. Ona jest najlepszą snajperką. Dobra. Oni już będziemy ich respić. Respić. Dobra. I... No myślę, że nie będą przyjazne. No nie będą przyjazne pewnie. Dobra, okej. Musimy... O nie, zombie, zombie, zombie weźmy. Zombie. Bo zombie na pewno będą się na nas rzucały. Nie, creepery, creepery, creepery. Dobra, creepery. Musimy wziąć. Dobra. Hmm. Tutaj musimy wziąć, wiecie co? Jeden. Nie. Nie, creepery to nie. Nie, ale nawet. A kurde, nie laguj mi. Dobra. I oto będą. Kurde, wstała. Wstała. O, o, o. Dobra. Zobaczcie, robimy ich coraz więcej. Dobra. I to będzie tyle creeperów, będziemy musieli je pokonywać. O nie, o nie.
O nie, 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 tylko nie to. Survival. Eee. Nie, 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 nie. O, nawet nie przetrwaliśmy sekund. Dobra, widzowie, jak odcinek wam się spodobał, to zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję, żeby było takich więcej odcinków. Następny to będą zombiakami, a co tam jest? Żegnajcie się, pa! Pa!